Witam Cię ciepło. Cudownie, że pojawiasz się tutaj właśnie dzisiaj, by sięgnąć do siebie po lepszy wymiar życia, po większy spokój, po ponowne narodzenie. Mało kto z nas miał idealne warunki porodowe, takie, które odcisnęłyby najcudowniejszy ślad w naszym układzie limbicznym. Ale mamy tą możliwość, by z tego miejsca, by dzisiaj, by za moment przekształcić tą pamięć, poukładać sobie to wydarzenie raz jeszcze, na nowo, w najcudowniejszych, najbardziej dogodnych dla siebie warunkach, w swoim tempie, bez pośpiechu, w delikatności, błogości, pełnej miłości i akceptacji. Czas odcisnąć nowy, porodowy ślad. Jeżeli jesteś na to gotowa, gotowy, znajdź sobie wygodne miejsce. Stwórz dla siebie ciepłe, miękkie, ciemne gniazdo porodowe, w którym przyjdziesz na świat ponownie na swoich ustaleniach najbardziej dla ciebie sprzyjających. I już za moment, już za chwilę zaproszę cię, byś podążał, podążała razem ze mną w odliczanie od dziesięciu do jednego, gdzie z każdą kolejną liczbą będziesz zapadać się coraz bardziej w swoją podświadomość, delikatność i otwartość.
Leżysz wygodnie w otuleniu. Jest ci przyjemnie, ciepło, wygodnie. Idealne warunki do ponownego porodu. Głęboki wdech i miękki wydech. Już czas. Dziesięć, dziewięć. Twoje ciało staje się coraz cięższe. Osiem, siedem. Przyjemne ciepło rozlewa się po całym twoim ciele. Sześć, pięć. Głowa odpuszcza, zatapia się w przestrzeń. Pięć, cztery. Cudowna błogość. Trzy, dwa, głębiej. Jeden. Leżysz wygodnie. Wszystko wokół jest takie sprzyjające. Zatapiasz się w ciemni, która cię kołysze, jak miękkie gałęzie kołysane lekko na wietrze w ciepły, słoneczny dzień. Lekkie kołysanie wprowadza cię w błogostan. Oddech jest coraz delikatniejszy, luźniejszy, miękki.
Wszystkie komórki Twego ciała integrują się, by za moment urodzić się ponownie na nowo. Wchodzimy coraz głębiej w tą otaczającą błogą przestrzeń. Ciało jest miękkie, ciepłe, ufne. Energia wewnętrzna wyrywa się jeszcze głębiej. Jesteś tam. Dwie nici D N A, jedna idąca od czubka głowy aż, aż po palce stóp, druga wychodząca z twoich stóp, sunąca do góry, aż do czubka głowy. Obie nici D N A, a w nich zawarty cały kod genetyczny, który jest najcudowniej stworzony właśnie dla ciebie, która, który stworzysz indywidualność, niepowtarzalność, unikatowość. To czysta magia, alchemia wszechświata. Wszechświat cię wzywa. Chodź jeszcze głębiej. I jesteś w tej przestrzeni, w ogromnej galaktyce. Dostrzegasz wokół siebie magiczny pył, gwiazdy, księżyc i w odległości dostrzegasz planety. Ale największą twą uwagę przykuwa Ziemia. Widzisz ją z daleka. Przyglądasz się uważnie, jak krąży wokół słońca. W oddali jest taka kusząca. Tyle na niej różnorodności. Cudowna natura, po której będziesz niebawem stąpać bosymi stopami. Zbliżasz się w ufności, by przyjrzeć się jeszcze bliżej tej niezwykłej ziemi i życiu, które właśnie wewnątrz się odbywa.
Cała wibracja unosi się tak, że odczuwasz ją najgłębiej w swoich komórkach. Ona cię wzywa, przyciąga niczym magnes. Pragnie, byś pojawił, pojawiła się na niej. Byś wniosła, wniósł swoją wyjątkowość, niezwykłość, unikatowość i cudowna, ciepła energia przenika nagle we wszystkie twoje komórki. Widzisz coraz bliżej na planecie Ziemi swoje plemię. Wszystkich tych, których pragniesz mieć w swoim życiu, którzy wnoszą wartość, wsparcie, bezwarunkową miłość, ciepło, bezpieczeństwo, jedność, połączenie. Zbliżasz się i z całego tego tłumu wybierasz swego ojca, który tchnie w ciebie życie. Wszystkie cechy, które pragniesz, by miał, właśnie się teraz tworzą na nowo. Jest cudowny, pewny, a zarazem delikatny, opiekuńczy, wrażliwy, męski, potężny, przystojny, tworzący bezpieczeństwo, trzymający, pokazujący świat, wzbudzający zaufanie, przytulający, czuły, ciepły, stabilny. Zaraz obok pojawia się twoja mama. Ma wszystkie cechy, których pragniesz. Wszystko to, co może ci najlepszego dać.
Miękkie, czułe serce, siła, moc, sprawczość, determinacja, delikatność, kobiecość, sensualność, pewność, odwaga, potencjał, energia, witalność, uśmiech, radość, entuzjazm, opiekuńczość, ciepło, troska, uważność, pełne oddanie. I widzisz, jak łączą się ze sobą w pełnej miłości, ufności, by stworzyć coś większego od siebie, by powołać na tą ziemię nowe życie. Są gotowi, pełni oddania, przenikają się wzajemnie. Ich miłość jest bez końca, pełni oddania, pragną stworzyć nowe życie. Ta wibracja kołysze tobą. Ich przenikające objęcia, wymiana energii wyczuwalna jest w każdym najmniejszym twoim istnieniu i spotykają się razem w tej magicznej energii, tworząc, tchnąc w ciebie życie. Jesteś najpierw cząsteczką, później wieloma, nieskończoną ich ilością, która się namnaża, tworzy mózg, płuca, serce, wszystkie organy, wszystkie komórki twego ciała, cudownie zharmonizowane, przytulone, chciane, otoczone miłością.
Powoli wzrastasz, jesteś w łonie swojej matki. Komórka po komórce coraz większa. Twoje ciało nabiera kształtu. Istniejesz. Słyszysz śpiew. Twoja matka w radości kołysze cię do snu. Mruczy. Słyszysz dźwięk swego ojca. Przez powłoki brzuszne dociera do ciebie. Jest szczęśliwy, pełen entuzjazmu i oczekiwania. Wie, że niebawem ujrzy przecudowne życie w tej małej istocie, którą właśnie jesteś, pod sercem swojej matki. Dźwięk jej serca jest taki symetryczny, tak wyraźnie bije i kołysze cię i dodaje impulsu do twojego serca. Harmonizujecie się wzajemnie. Wspólnie jesteście w beztrosce i zadowoleniu. Wszystko jest idealnie. Najlepsze warunki do wzrostu. Twoi rodzice są tacy szczęśliwi. Wzruszenie w ich oczach, oczekiwanie i taka radość. Rośniesz z dnia na dzień coraz bardziej. Wypełniasz środek swojej matki. Jest ci miękko, ciepło i wygodnie. Magiczny sznur nasyca cię energią i czujesz, że nadchodzi ten czas, w którym pragniesz zobaczyć ten piękny świat na zewnątrz, swoimi oczami, swoimi zmysłami, całym swoim istnieniem. I dajesz impuls, że chcesz wyjść, że jesteś gotowa, gotowy jak nigdy wcześniej do tego, by czerpać garściami z tego życia.
I napierasz, rozpychasz się w pewności i zaufaniu. Czujesz, jak przechodzisz przez miękki, przyjemny, ciepły kanał. Jest trochę ciasno, ale to miłe uczucie. Ufasz i dajesz się prowadzić coraz niżej i niżej. I jesteś taki podekscytowany, podekscytowana, bo wiesz, że zaraz to się wydarzy. To cudne spotkanie ze światem, na które tak długo czekałaś, czekałeś. I właśnie teraz, biorąc kolejny wdech, z wydechem, ostatnim wypchnięciem, wychodzisz na zewnątrz. A, jesteś. Jesteś. A, jak tu świeżo, jak tu pięknie, jaki entuzjazm. Wzrok twoich rodziców na tobie, ich radość przenika do twojego środka. Czujesz brzuch twojej mamy, przytulasz się do piersi, widzisz wzrok twojego ojca na tobie, pełen dumy, radości i wdzięczności. Jesteś jednością jeszcze przez chwilę z twoją mamą. Ciepła pierś, na której spoczywa twoja głowa, niczym miękka poduszka, daje ci bezpieczeństwo. I kiedy tylko będziesz gotowa, gotowy, by całym sobą, całą sobą wejść na ten świat, odetniesz pępowinę i z kolejnym wdechem powoli Ten magiczny sznur, który dotychczas cię żywił, nasycał i wypełniał, odetniesz, by móc po swojemu, w zaufaniu, w całej ufności do świata zacząć żyć jako odrębna, indywidualna, niepowtarzalna istota. Oddychasz głęboko i przygotowujesz się do tego aktu. Bierzesz niewidzialne nożyczki w odwadze i pewności. Rozcinasz magiczną nić. Czujesz ufność, wdzięczność, radość, błogostan. Czujesz pewność i bezpieczeństwo. Witam Cię, kochana, kochany, jedyny niepowtarzalny cudzie. Jesteś taki piękny, taka piękna. Zostałaś, zostałeś powołany do życia, by tworzyć cuda na tej ziemi. Już czas. Świat czeka na ciebie.